W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, który przyszedłeś na świat w ciele maleńkiego dzieciątka, Ty doskonale rozumiesz, co to znaczy być człowiekiem. Poznałeś ludzkie bóle, smutki i radości. Dziękuję Ci za to, że stajenka z Betlejem co roku przypomina mi o tym, że dla Boga wszyscy są równi, że mogę zawsze przyjść do Ciebie, być pewną, że przy Tobie doznam ukojenia. Panie, pragnę jak trzej królowie oddać Ci pokłon, uznać Cię za mego Pana na wieki. Nie mam Ci zbyt wiele do ofiarowania. Jestem słabym, grzesznym człowiekiem. Przynoszę Ci jednak w darze wszystko, co udało mi się zrobić dobrego w ubiegłym roku. Każdy mój dobry uczynek. Moment, gdy przywołałam uśmiech na czyjejś twarzy. Przynoszę Ci moje małe sukcesy, życiowe radości, za które jestem Ci tak bardzo wdzięczna. Dzięki Twemu miłosierdziu mam tak wiele, za co mogę dziękować. Proszę, mój Zbawicielu, pozwól mi każdego dnia tego roku przychodzić do Ciebie. Pozwól, by światło gwiazdy betlejemskiej wskazywało mi życiową drogę. Bym tak jak trzej królowie zawsze wiedziała, dokąd się udać. Proszę, niech moja wiara odmienia moje życie, przepełnia blaskiem każdy mój dzień. Jezu, w Twoje dłonie oddaję całą moją przyszłość. Z nadzieją i radością oczekuję kolejnych dni, jeśli obdarzysz mnie nimi w swej łaskawości. Błagam, czuwaj przy mnie i nigdy nie odmawiaj swej opieki. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!